Lorgar prowadzi wojnę swoim piórem. Jednak sama filozofia nie przywoła galaktyki do porządku. Twoje ideały są tutaj bez znaczenia.
Bracie, ideały są tym, o co się walczy.
<laughs> Cóż za piękne kłamstwa! Walczymy o to samo, o co zawsze walczyli mężczyźni. O ziemię, o zasoby, o bogactwa i o ciała, które odda się do zmielenia machinom przemysłu. Walczymy, aby uciszyć każdego, kto waży się nabrać oddechu, żeby wyszeptać zdanie inne od naszego. Walczymy dlatego, że imperator chce mieć w swoich rękach wszystkie światy. Wszystko, co znamy, jest niewolnictwem, ukrytym pod nieszkodliwym płaszczykiem uległości. Każdy objaw wolności przyprawia go o grozę.
Zdrajca!
<laughs> Czy dajemy jakiś wybór tym, których wyrzynamy? Prawdziwy wybór? A może ogłaszamy, że muszą rzucić swoją broń w ognie pokoju i oddać ukłon, wciskając twarze w błoto, jak żebracy, dziękując za tę kulturę, do której ich zmuszamy. Dajemy im do wyboru poddaństwo albo śmierć. Jakże mogę być zdrajcą, wilczku? Walczę tak, jak ty walczysz. Tak samo lojalnie jak ty. Wypełniam rozkazy tyrana.
Dajemy im wolność. Okaleczasz własnych synów i kradniesz im umysły, a teraz prawisz kazania o tyranii imperatora? Aż tak daleko zatopiłeś się w swoich złudzeniach.
Jesteś wolny, Limanie, rasie z Fenrisa, bo twoja wolność pasuje woli imperatora.
Na każdą wojnę, jaką toczę przeciwko światowi, który zagraża postępom imperium, przypada taka, kiedy każe mi się podbijać spokojne światy, które pragną tylko tego, aby zostawić je w spokoju. Każe mi się niszczyć całe cywilizacje i nazywać to wyzwoleniem. Każe mi się żądać od tych nowych światów, aby miliony mężczyzn i kobiet chwytały za broń jako hordy imperatora. I każe mi się to nazywać dziesięciną albo rekrutacją, bo za bardzo boimy się prawdy. Nie zgadzamy się, aby nazywać to niewolnictwem.
Angronie!
Milcz! Już wypowiedziałeś swoje groźby, psie. Teraz posłuchaj mnie. Posłuchaj chociaż raz ujadania drugiego ogara.
Zatem mów.
Jestem lojalny, tak samo jak ty. Kazano mi skąpać mój legion we krwi zarówno niewinnych, jak i grzeszników. Więc to czynię, bo to wszystko, co pozostało mi w tym życiu. Robię te rzeczy i czerpię z nich radość nie dlatego, że jesteśmy moralni albo prawi, czy też jesteśmy duszami próbującymi oświetlić mroczny wszechświat, ale dlatego, że wszystkim, co czuję, są gwoździe rzeźnika wbijające się w mój mózg. Służę właśnie za sprawą tego okaleczenia, a bez niego może mógłbym być kimś moralnym, właśnie tak jak twierdzisz, mężem pełnym cnót, prawda? Może zdołałbym wtedy wejść po schodach pałacu naszego ojca i odrąbać łeb temu skurwysyńskiemu władcy niewolników.
Już przepadłeś, ty wykastrowany heretyku o czarnym sercu.
<laughs> Bracie, jestem tylko szczery i tylko tym się ode mnie różnisz.
Jeśli nie dostrzegasz przepaści między dzikością a zezwierzęceniem, to przepadłeś bezpowrotnie, Angronie.
Zatem przepadłem. Jednak obaj wiemy, że nigdy nie nastanie dzień, w którym będziesz ode mnie lepszy w walce.